Dobra, wkradłam się do tej podziobanej przez gówno z aparatu gębowego tego Piotra Budy. Czas przejść makeover i zaatakować. Meanwhile.
No ja pierdzielę, co jest, dlaczego zgasło światło i się zesrało, papierosik, papierosik, pipka pachnie jak bigosik, ananasik, ananasik, ana, ana, ananasik, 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 słodki po nim twój pierd, co wyszedł z twojego brzydkiego ryja.
A bo ja wiem.
Zluzuj gaciory, pewnie babka od japońskiego się zesrała z D.
Gugu gaga gugu gaga z D. Meanwhile.
Okej, to najpierw zmienię kolor skóry na zielony. A teraz zmienię outfit i głos.
私は日本人ゴブリン最終ボスです。これらのマウスピースにふさわしい打撃を与える時が来た。ゴブリンジャポンスキー、ゴブリナスバブクジャポンスカス、トタールドゥサリエヌアールにひゃくきゅうまんさんぜんにひゃくはちじゅうはち。ぐるるるるるるる。
A tobie co?
ぐるるるるるるる。
Czy ty jesteś pod wpływem jakichś substancji?
私をなんて呼びますか？
O wiem. Jakiś tank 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 sahur albo tralalero tralala zabrał ci twoje labubu i oddał na cele charytatywne, o jak mi przykro, idź się popłacz do matki, chwila, przecież ty jej nie masz.
私はあなたたち全員に宣戦布告する。
B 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 B. Albo w twoim języku. B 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 B.
穴を塞ぐ。
Co ty pieprzysz, babo, co wymusza nieprzyjemne zdjęcia od zboczeńców.
ちょっと待って、チームを集めます。
Goblin japoński goblinus babko od japońsku poszedł zebrać ekipę.
学生たちと戦うのを手伝ってくれませんか？
Czy ja się przesłyszałam?
Goblin japoński goblinus babko od japońsku zahipnotyzował babkę od matmy.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Goblin japoński goblinus babko od japońsku zahipnotyzował babkę od ław u. Pomidor do usług.
Goblin japoński goblinus babkut japońskus zahipnotyzował babkę od Ninka, Englisza, Gegrigi Wudezetu.
今度はどこかから歴史の先生を呼ばなければなりません。ドブラーウィエックのギサズイアゼタミズミエノサエプルニーミアイいちニエドバーモゼバイクスズコットリウィディーエルエー。
Grażynka, jesteś nudna, przyszłam.
熱いグルーガンでお尻を縫い合わせないと、数学の先生が来て定規でお尻を殴られるよ。
Spierpieraj Grażyna Emilia Stanisława Augustyna Wacławina Pierczył wasza połowo Gesslerowa japoński goblin. Goblin japoński, Goblinus babko od japońskus zahipnotyzował babkę od histy, kazachskiego, francuskiego, rosyjskiego i polskiego.
Team Gobelin possède L do Sali N R deux millions quatre-vingt-treize mille deux cent quatre-vingt-huit.
Elo, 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 śmiecie z tej strony z dzisia. A dołączam do teamu waszego, niech ten podziobankowany goblin się skuje.
Moją bronią będzie moc rapowania na poziomie Eminema.
Moją będzie potężna sraka i rytuały. Elo ciule, tu Magda Gessler. Słyszałam, że macie w szkole jakieś walki M M A, chcę się przyłączyć. Moja broń to gary i talerze, którymi normalnie rzucam w ludzi w restauracjach. W tych, co robią najgorsze jedzenie i trują ludzi. To siadam, o ktoś idzie.
No siema, nazywam się Owsiak, szef Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, znak towarowy niesponsorowane. Moja broń to pieniądze ze słoika, który zgubiłem tydzień temu.
Siadaj na dupie.
Okej.
日语老师为何会变成妖精？
Rusz te duże dupsko, przestań użalać się nad sobą i zapierpierpieraj popudła pudełka na ciasto na pierogi z kapustą i grzybami naleśnik z tym pierwszym razem spróbuję.
C G C 啊，奇迹发生了，你还没有被。
那位导演打屁股吗？
Dobra, jesteś z nami w drużynie.
好的。
Brakuje nam tylko jednej osoby. Dzwonię.
Zero sekund później.
Jestem.
Siadaj na dupie.
Okej.
Dobra, kidy i kidoski, nazwiemy się Zdzicha and Friends. Na Team Goblin Marsz.
Konnichiwa.
Ja ci zaraz dam konnichiwa. Ty zepsułaś mi przemowę.
S P L J Rise G しか。
O kurde, już pięć lat w tym pracuję i nigdy nie widziałam przypadku, żeby japoński łączył się z polskim.
A co ja powiedziałam? Wipoja dam tobie o ine. Ares Abizna.
Telefon.
Ej, tam masz pierdylion kilogramów jedzenia.
Gdzie, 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 gdzie?
No więc choruje pani na super szybko rapofobię.
Tak, a co?
A sama nama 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 nama.
Nie no padacie jak muci.
Nie no, co tu robią te ludzie w tle? Jep, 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 jep. Jep, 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 jep.
Żeście rakos takiego mi.
Gdziestani mi zapier. Ej Gesslerowa.
Co?
Główno uzo.
Nie to ta kurczakowa. Pieniądze w ryj, pieniądze w ryj.
Jesteście beznadziejne. Obiła spredzie ciautramładziu.
Butem w mordę.
To nawet mnie nie bolało, stary pamperniklu.
Mam pomysł. Panowie, przyjedźcie jak najszybciej do szkoły w Plotaganowie na Długopisowej dwudziestu siedmiu.
A ty co tam robisz?
Co nic, ja tylko patrzę w swoje krocze.
Oddział deratyzacji wezwany przez Marka Jarosława Wojciecha Walci w dupę Julsia Żugaj dotarł do szkoły.
Za sto minut, jeśli się nie zmienisz, zabiorę cię na komisariat.
A I L E T Y Maslat.
siedem.
Widak.
Idziemy. A potem gramy w Fortnite'a. Ręce do góry. Na ziemię. O nie, z kim ja teraz będę grał w Fortnite'a.
Wyjdźcie stąd, bachory, jesteście do niczego.
No dobrze.
Czego się tak pieklisz?
Marek Jarosław Wojciech walci w dupę już Jażugaj poraził goblina japońskiego goblinusa babko od japońskusa prądem.
Tylko na to ci jest taćki.
Mam ostatni pomysł.
zero i jedna setna sekundy później.
Jestem.
Pan egzorcysta odebrał goblinowatość babce od japońskiego i tym samym odhipnotyzował tych, co wcześniej zahipnotyzowała.
Nie no, coś ty zrobił, a już zapowiadało się dobrze.
Mam ci poprawić.
Nie tylko nie, to już nie będę się mściła na was.
Wiesz co, przemyślałem to i mogę cię zatrudnić z powrotem.
Serio.
Jako czyścicielkę kibli.
Koniec.
A i zniżka na moim sklepie dobiegła końca, myślę natomiast nad kolejną.
Monitorujcie kartę posty na tym kanale, by być na bieżąco.
Do kogo mówisz?
Do widzów. Poza tym nie jesteśmy na tyszmato.